Witam, z tej strony Szymon, a to kolejny eksperyment w grze Cities Skylines. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, ile będziemy w stanie zarobić pieniędzy z parku rozrywki. W sensie ogólnie z parku. Zbudujemy sobie park z D L C, Park Life oczywiście, na przykład park miejski. Ale zbudujemy go sobie pomiędzy dzielnicami, czyli żeby przejść z dzielnicy mieszkalnej do dzielnicy handlowej, trzeba będzie przejść przez park, który będzie miał ustawione bilety na maksymalną cenę. Zobaczymy, ile będziemy w stanie zarobić z tego pieniędzy, a co najlepsze, sam wjazd będzie oddzielony również parkiem od reszty miasta. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także zacznijmy od zbudowania takiej, no myślę, jakiejś podstawowej siatki dróg. Tak patrzę jeszcze, gdzie ja mam jakąś kolej. Mamy kolej tutaj, dobrze. Więc ja sobie kupię ten i ten. Teraz pociągniemy sobie kolej tutaj. W tym miejscu będziemy mieli takie centrum, gdzie tutaj się będą, prawda, tutaj będą ludzie wysiadać z samochodów osobowych, no bo nie będzie innego dojścia. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Coś takiego, tutaj w ten sposób i tak, bardzo dobrze. Tutaj, w tym miejscu będzie dworzec kolejowy, taki najprostszy tutaj będzie sobie stał. No i musimy go teraz połączyć z resztą. O, bardzo fajnie, że tutaj jest taki spad, to ten tor sobie od razu tutaj pójdzie chyba elegancko, tak w miarę na równi. No powiedzmy, dajmy to w ten sposób, żeby to jednak było na równi. O. No, można? Można. Tutaj będziemy w dół jechać? Tak bym chciał też na równi. Jak już tak ładnie idzie, to czemu by tego nie kontynuować? O, no super będzie. No, dobrze jest. Musi być, prawda, wyżej, bo są drzewa. No, musi być wysoko, musi być. No, w ten sposób po prostu. Okej, także mamy połączenie tutaj. Jeszcze nie zrobiłem z drugiej strony. Coś takiego i takiego. No i dobrze, no tutaj trochę zwolnią. Nie ma tra- dobra, jest tragedia, ale ci... Chciałem taki kwadrat, ale wy... myślę, że wyjdzie mi z tego raczej jakaś dziwna figura, bardziej niezidentyfikowana, coś takiego. Tutaj niestety nie mamy statków, ale sobie towary będziemy dostarczać może też pociągami. Tutaj bym sobie zrobił kolejny park właśnie w tym miejscu. To sobie zrobimy tutaj kolejną dzielnicę. To ona będzie sobie stała tu. Tutaj będzie park, który będzie łączył te dwie dzielnice. Zrobimy sobie strefę teraz przemysłową, do której będą dojeżdżały pociągi z towarami, żeby nie było tam żadnego połączenia. Ok, taka powinna wystarczyć. No i zrobimy sobie tutaj dworzec towarowy w tym miejscu. Jak to wygląda? O Boże. To się później połączy, więc prąd będzie Na całej tutaj, całym tym miasteczku. No i teraz lecimy sobie ze strefami. Tutaj będą strefy mieszkalne, tutaj będą strefy handlowe, a tutaj będą strefy przemysłowe. Dobra. I teraz pomiędzy tym zrobimy sobie park. Także musimy sobie wyznaczyć strefę parkową. Brama główna, oczywiście. I tutaj będzie brama boczna. Proszę bardzo, w ten sposób. Tak samo tu, brama główna, tutaj będzie brama boczna. Tutaj też możemy dać z tej strony. O, takie przejście. Połączymy to teraz ścieżeczkami. O, i już mają ładne dojście do pracy, do strefy handlowej i w ogóle do całego miasta. Teraz lecimy z biletami. Będą one najdroższe, dwadzieścia dolarów. Dobra, także możemy sobie tę grę odpalić na maksa od razu. No i zobaczymy, co się będzie działo w takim razie. Możemy sobie jeszcze tutaj w międzyczasie, jak się budują i tak dalej, troszeczkę oga-, może damy sobie od razu wysoką gęstość mieszkań, żeby dużo ludzi było w mieście. Także niech tam się budują, a ja tutaj zajmę się upiększeniem tego parku, dodając jakieś, nie wiem, jakiś płotek czy coś, ale też żeby to nie było duże utrzymanie. Tutaj oczywiście nie mogę, bo jest krzywy cały ten park. Czy oni to kiedyś naprawią? Chyba raczej nie. Damy sobie tylko kątowe i coś takiego. No nawet mi się udało to zrobić równo. Ogrodzony park, żeby nikt nie mógł się jakoś przez niego przedostać. E, tutaj będzie jeszcze stała wszędzie dookoła niego policja, żeby, prawda, pilnowali, którzy będą chcieli wejść do miasta za darmo. Tak, tak nie może być. Tak, o, widzę, że już pierwsza osoba tędy przeszła. E, także możemy sobie grę zwolnić i za chwilę zobaczymy, jak tam, ile osób już tam chodzi i jak nasz budżet wygląda. Tutaj jeszcze, a tu jest bardzo ważne, tu jest główne wejście. O, teraz miasto jest bardzo bezpieczne. Nic, że tu obok jest masę wolnego miejsca, ale najważniejsze, że tutaj nie mogą wejść. I ludzie cyk, ładnie do parku. I już zarabiamy, super, o to chodziło. Tutaj jak? O, do, już pięknie. Tutaj, no tutaj nie. Do, do roboty widzę, nikt nie chce chodzić. Rozbudujmy sobie od... O, patrzcie to, ile ludzi idzie. Ale będzie z tego pieniędzy, zobaczcie. dwadzieścia trzy tysiące sto... Woo! Jestem już na plusie i to jest, zobaczcie ile. A to dopiero początek. Haha. No to jest super. Zróbmy sobie tak, więcej stref mieszkalnych, żeby tu musiało więcej osób przyjechać. Coś takiego. Tu mamy strefę taką. Tu widzę, że się prąd kończy. Ten prąd to jest zawsze problem. No ja cię... Będzie miało trochę więcej prądu. Ale usuniemy sobie w takim razie te wiatraczki. O, ile samochodów przyjeżdża, proszę bardzo. I wszyscy płacą. Mamy sześćset i nagle ile?
Oszukali mnie! Halo, gdzie moje pieniądze? O, no, teraz się dopiero yy, zaktualizowało. Gra musiała przeliczyć, co tutaj się odwaliło. Czemu tyle pieniędzy nagle? Dobra, tutaj widzę, że sobie jeszcze nie ogarnąłem takich podstaw jak wysypisko śmieci. Tutaj widzę, że sobie radzą, jeżeli chodzi o transport. Tylko, kurde, nie zrobiłem jednej rzeczy, bo nie, nie zrobiłem dworca y, tego kolejowego, towarowego w tym miejscu. A też musi być, no bo jak dojadą ciężarówki do miasta, w sensie do sklepów, też muszą być. Także mamy już dwa dworce. Nie, trzy dworce. O kurde, ale dworców? Tu możemy sobie takie małe centrum recyklingu gdzieś zrobić. Na przykład tu i to sobie taką drogę zrobimy tylko dla tych śmieciarek. Ale to będą sobie jeździły tylko do tej stacji, <laughs> także też fajnie. Musi być na każdej strefie. A jak tam nasze zarobki? Widzę, że sześć tysięcy. Co tutaj się odwala? To było tutaj dochód trzy tysiące osiemset. Wydatki czterysta, także bardzo, bardzo dobrze. Tutaj widzę, że jeszcze są problemy przez przestępczość. Tutaj jeszcze nie ma żadnej kliniki, jakąś straż tutaj. Jak te strefy byłyby takie naprawdę wielkie, czyli wiecie, coś takiego, że tu taka wielka strefa przemysłowa, wielka handlowa, mega duża, y, mieszkalna i takie coś porobić, no to super. Wtedy jest tak duży dochód z tego. Tu możemy sobie jeszcze rozbudować. Tutaj na górze. Przemysł, no tak średnio na razie. Na razie nie potrzebuję. Wszystko sobie bez problemu radzi. Tutaj jest cztery tysiące zarobku mamy z tego. Ale wiecie, jak sobie zrobimy na przykład jakąś strefę mieszkalną jeszcze tutaj u góry, to kolejne pieniądze, nawet podwójne, bo muszą przejść przez ten park, czyli hajs, przez ten park, czyli hajs, potrójny hajs. Także no, to jest mega rozwiązanie, bardzo mi się podoba i fajnie, że to działa. Nie ma problemów z pracownikami, z wykształceniem. W sumie dziwne, bo żadnej szkoły jeszcze nie zrobiłem. Szkołę by też można sobie zrobić tutaj na przykład, bo jak będzie szkoła tu, ciekawe, czy jak ja zrobię szkołę w tym miejscu, to ludzie będą do niej jakby przychodzić i płacić, bo będą przychodzili przez park. Uczniowie, no idą w górę, już się zapełniło, czyli uczniowie powinni przyjść do, do szkoły. Zróbmy sobie jeszcze tu jakieś krematorium, bo widzę brakuje. Dodajmy po prostu cmentarz tutaj w tym miejscu. O, tak po drodze, żeby się prąd połączył. pięć tysięcy czterysta z parku. Ja cię kręcę. No to jest po prostu super. Do pracy tak, no ale ważne, że zarabiamy, nie? Że wychodzimy na plus z tego parku. To najważniejsze. No tutaj tylko jak ktoś przyjeżdża do, do naszego y, miasta. O, stacja nie ma jeszcze y, policji. Też musimy porobić takie podstawy. No każda strefa musi mieć teraz, wiecie, no wszystko, każdy budynek, każdą usługę, czyli policję, karetkę, straż i tak dalej. Ale no, jak to będzie wszystko większe, to hajs jest z tego naprawdę mega gruby. Dobrze, moi drodzy, więc to by było na tyle. Zapraszam na Discorda, zostawcie łapkę w górę, subujcie kanał, zapraszam na inne filmy. Po lewej film dopasowany do ciebie, mój drogi widzu, po prawej najnowszy albo poprzedni. Po środku subskrypcja, Do czego również Was serdecznie zachęcam, a ja się z Wami żegnam, widzimy się na kolejnych filmikach, na razie, pa pa!